Dzień dobry, znowu przed kamerą internetową mówi David Snopek. Jestem Amerykaninem, uczę się języka polskiego i mieszkam teraz w Polsce. Hmm, a teraz, dzisiaj, a tym razem nagrywam filmik tu w kuchni. Zwykle nagrywam te filmiki w innym pokoju, ale no, jest zajęty teraz. W dwóch a, ostatnich tygodniach, od tej pory jak a, nakręciłem ostatni film, a byłem bardzo, bardzo zajęty. A pracowałem nad moim a, technologicznym projektem. A, nie wiem, czy ktoś a, oglądał, obejrzał a, te filmiki o projekcie, są na moim koncie, ale wiem, że dla większych, większych? No, dla większości ludzi to będzie pewnie bardzo nudne filmiki, ale no, a, pracowałem nad tym, też a, napisałem ankietę o moim projekcie dla nauczycieli, dla szkół i wkrótce zaczynam rozmawiać z szkołami i trochę się martwię o tym, bo jak już jest wiadomo do wszystkich moich widzów, nie tak płynnie i ładnie mówię po polsku i wkrótce będę, no, będę próbować coś sprzedawać po polsku. I no, trochę się martwię, trochę się boję, ale wiem, że to będzie w porządku. Też rok szkolny się kończy i to, no, nie wiem, czy to można powiedzieć po polsku, ale to kwasno-słodko, kwasno-słodkie <laughs> wiadomości? Pewnie nie. Ale, ale to, no, to dobrze, że teraz mamy krótkie, krótki odpoczynek, relaks, ale jeszcze nie znalazłem no, pracę na lato jako nauczyciel. Mam trochę pracy jako programista z firmą w Stanach, ale no, byłem na, na kilku rozmowach kwalifikacyjnych i mamy dużo leads, to znaczy, że jestem napisany na kilku spisach, w kilku szkołach i może coś przyjdzie, ale nic nie jest pewien. A też z moją żoną byliśmy w Lublinie parę dni, to było fajnie.
No, Lublin bardzo mi podoba się, bo przedtem jak przeprowadziliśmy do Krakowa, zawsze kiedy byłem w Polsce, byłem w Lublinie, bo tam jest kurs języka polskiego i dwa razy tam byłem na, na tym kursie. I to było fajnie, to był relaks. Głównie po prostu siedzieliśmy w kawiarniach i rozmawialiśmy. Podczas roku szkolnego nie było tak dużo czasu na to, żeby z żoną bili, biliśmy razem. No. <laughs> Z moim polskim znowu obejrzałem wszystkie moje filmiki na YouTubie i wydaje mi się, że mówię po polsku coraz gorzej. I wiem, że nie jest do końca prawda, bo w ogóle to widać, że robię więcej błędów, ale chciałem robić więcej błędów, więc to nie jest tak strasznie. I też no, wygląda na to, że mówię no, nie tak płynnie, ale prawda jest to, że na początku ćwiczyłem więcej na, na, dla każdego filmika i teraz po prostu nagrywam i jest jak jest. I no. Ale to, to nie, nie jest tak przyjemne oglądać te filmy i zobaczyć, jak e, każdy jest e, gorzej niż e, gorzej jest gorszy niż e, ostatni. Więc na lato e, mam cel, mam plan. Moja żona będzie w Stanach sześć tygodni, sześć tygodni e, latem i w tym czasie chciałbym rozmawiać po polsku godzinę codziennie. I to znaczy, że no, chciałbym znaleźć więcej partnerów do Language Exchange przez Skype lub na żywo w Krakowie, czy ktoś jest w Krakowie i wiem, że no, na Gumtree mógłbym znaleźć sporo ludzi do tego. Więc czy ktoś jest zainteresowany w tym, tym po prostu no, proszę wysłać wiadomość do mnie przez YouTube. Może spotkamy się przez Skype lub coś. Dobra. Pytanie do tego odcinku, odcinku programu, czy to nawet jest program, jest: który jest najłatwiejszy język, który jest najtrudniejszy język i dalej jest, który jest najpiękniejszy, który jest najbrzydszy.
E, dobra, najpierw e, ja odpowiem na te pytania, ale zachęcam wszystkich do komentarzy. Chciałbym e, słyszeć, co inni myślą. Dla mnie najłatwiejszy język. No. To trudne pytanie, bo do tej pory wszystkie języki dla mnie były takie same trudne. Mówię, mówię po, po angielsku, to nie się liczy, bo to mój ojczysty język, ale mówię po rosyjsku i mówię po polsku. I dla mnie no, oba były takie same trudne. Też uczyłem się hiszpańskiego w szkole, ale niczego nie nauczyłem się, to było strasznie. Uczyłem się języka hiszpańskiego sześć lat, nawet no, dłużej niż uczyłem się języka polskiego i mówię po polsku o wiele lepiej niż po hiszpańsku. W ogóle nie mówię po hiszpańsku. Um, więc osobiście nie wiem, ale słyszałem, że język hawajski jest bardzo łatwy i też słyszałem, że esperanto jest, jest bardzo łatwy, ale nie wiem osobiście. Który jest najtrudniejszy język? No znowu, dla mnie wszystkie były, były bardzo trudne i na takim samym poziomie, ale myślę, że głównie język, który jest jak najdalszy od ojczystego języka, będzie bardzo trudny, więc dla mnie to pewnie jest chiński lub arabski lub coś w tym stylu, ale do tej pory nie, nie uczyłem się tych języków, więc no, nie wiem, na, na pewno. Który jest najpiękniejszy język? To może będzie brzmieć e, dziwnie, ale myślę, że dla mnie to język rosyjski. Może to dlatego, że e, kiedy studiowałem język e, rosyjski, to było na uniwersytecie i czytaliśmy e, wierszy e, dużo. Um, I no, było bardzo pięknie. W języku polskim nie czytałem za dużo wierszy i no pewnie czy e, czytałem, to też byłoby pięknie. E, Który jest najbrzydszy? Dla mnie, i to też pewnie brzmi dziwnie, dla mnie to język francuski. Nie lubię te dźwięki, te r i r i tak dalej, ale wiem, że, że tak dużo ludzi myślą, że, myślę, myśli, że to bardzo piękny język, ale tylko nie jest dla mnie. Lepiej dla mnie by było hiszpański lub włoski, włosz, włoski, włosz, wło, no, ten język, który się mówi w Włoszech. <laughs> Włoski, tak, język włoski. Um, ale no, najbrzydszy dla mnie jest język francuski. No, to wszystko. Zachęcam wszystkich do komentarzy. Dziękuję znowu za uwagę. Do widzenia.